Terapia ultradźwiękowa skuteczna pomoc w leczeniu bólu i regeneracji tkanek. Bardzo popularna metoda wykorzystywana w fizjoterapii. Opiera się na falach dźwiękowych o wysokiej częstotliwości. Dzięki swoim właściwościom wspiera leczenie bólu mięśni i stawów, przyspiesza regenerację tkanek oraz pomaga w terapii stawów zapalnych. To bezpieczne i nowoczesne rozwiązanie, które jest coraz częściej wybierane przez pacjentów szukających ulgi w dolegliwościach. Dlatego używamy żelu specjalnego. Fale ultradźwiękowe przenikają przez tkanki. Wywołują szereg pozytywnych efektów. Poprawę krążenia, stymulację przepływu krwi, co zwiększa dotlenienie i odżywianie tkanek. Jest też efekt termiczny. Delikatnie podgrzewa głębsze warstwy mięśni i stawów, pomaga w ich rozluźnieniu, zmniejsza sztywność. Przyspiesza regenerację. To jest mikromasaż wywołany ultradźwiękami. Wspiera procesy naprawcze w tkankach uszkodzonych przez urazy lub stany zapalne. Zazwyczaj używa się przy urazach mięśni, stawów, skręcenia na przykład, stłuczenia czy naderwania mięśni. Szybciej się regenerują dzięki stymulacji ultradźwiękowej. Przy przewlekłym bólu osoby zmagające się z bólami pleców na przykład, szyi czy stawów odczuwają znaczną ulgę po serii zabiegów. Choroby zwyrodnieniowe. Wspomaga leczenie schorzeń takich jak zapalenie stawów czy zmiany zwyrodnieniowe kręgosłupa. Obrzęki i stany zapalne. Redukuje puchliznę i przyspiesza wchłanianie płynów zapalnych.
Efekty widać już po kilku zabiegach. Jest bezbolesna terapia. Terapia jest nieinwazyjna i dobrze tolerowana przez pacjentów. Można stosować także w leczeniu ostrych kontuzji, jak i przewlekłych problemów. Terapia ultradźwiękowa jest bezpieczna. Oczywiście, jak w każdej terapii są przeciwwskazania. Nie powinna być stosowana w przypadku nowotworów, ciąży, aktywnych infekcji, obecność metalów, implantów w obszarze zabiegowym. Zawsze warto skonsultować się z fizjoterapeutą przed rozpoczęciem terapii, aby upewnić się, że metoda jest odpowiednia dla danej osoby. Terapia ultradźwiękowa to nie tylko metoda łagodzenia bólu, ale także sposób na przyspieszenie powrotu do pełnej sprawności. Dzięki swojej skuteczności i bezpiecznemu działaniu jest chętnie wybierana zarówno przez sportowców, jak i osoby borykające się z przewlekłymi dolegliwościami. To jest metoda sprawdzona, wspiera leczenie bólu, urazów. Terapii ultradźwiękowa może być idealnym rozwiązaniem, ale warto skonsultować się ze specjalistą, aby dowiedzieć się więcej o korzyściach i dostosować zabiegi do swoich własnych potrzeb. Dziękuję uprzejmie za uwagę, dziękuję za oglądanie i zapraszam na terapię.